Książka Wyścigi motocyklowe, Wyścigi motocyklowe, superskie, spedawy. Widzicie na obrazku, tu są wyścigi. Pokażę książkę. Tutaj jest spis treści. Tego nie będę czytał, ale wam pokażę, fani. Tu. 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 Tu, tu. Tu. Tu też jest książka o wyścigi na żużlowej trasie. Tutaj. Zmierz się ze strachem. Galeria Sław. Tutaj też. Tutaj dookoła świata. Tutaj też. Słowniczek terminów. Tu też i tu też. Od końca mogę wam pokazać. I tu. I od początku. Tony Roman. Wyścigi motocyklowe. Tony Roman. Tutaj. Tu widać, co jest napisane tutaj. Wyścigi. Tutaj. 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 Tu. Tu. Widać, moi fani, widzicie. Tu. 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 Tu też. Wyprowadzenie. Ogólnie książka o wyścigach motocyklowych. Polecam.